Cześć. Dostałem ostatnio takie zaproszenie. Szybkie BMW na byłym wojskowym lotnisku. Możliwość porównania opon, szarpak. Nie, nie odmówię. No i nie odmówiłem. Padłem do Warszawy, a stamtąd do Bednar pod Poznaniem. Warszawa rozpoczęła dzień od mocnego akcentu deszczowego. Przed nami 3,5 godziny podróży do Poznania. Z tego co wiadomo, Poznań ma być znacznie ciekawszy od strony pogodowej. Po przybyciu do centrum szkoleniowego zaczęliśmy od teorii, w tym, jak widać, o roli opon w planowanych ćwiczeniach. Nowe mieszanki, na mokre, na suche, Michelin najlepsze w testach, tak, tak. Kiedy część praktyczna? Pierwszym etapem naszych dzisiejszych tortur będzie szarpak. Tylna oś będzie odpowiednio szarpnięta w stronę, której kierunek jest nam nieznany. Trzeba to, że tak powiem, szybko odczytać, odpowiednio skontrować i najlepiej zostać na torze jazdy na wprost. Jak widać, asfalt jest mokry, więc łatwo nie będzie, a jak nam pójdzie, to się zaraz okaże. U nas na pierwszy ogień idzie Maciek. Zobaczymy, jak to pójdzie. Maćku, czujesz to ciśnienie, tą presję?
Czuję, zwłaszcza, że jestem świeżo po obiedzie.
Myślałem, że świeżo po zdaniu prawa jazdy. Naprawdę. Dobra. Doskonała reakcja.
Miałem tylko wrażenie, że trochę źle trzymałem kierownicę, bo urwałem tak tipsy, które świeżo <laughs> wczoraj miałem założone.
Urwałeś paznokcie. No widzisz. Moi drodzy, teraz ciekawe ćwiczenie. Otóż ja wjeżdżając na bramkę będę miał zamknięte oczy. Maciek siedzi tutaj, żeby asekurować, żeby na pewno w tą bramkę trafił. Natomiast no, ciekaw sam jestem, w jaki sposób zareaguje, kiedy zostanę pozbawiony jednego ze zmysłów. Zielony. Ok? Nie patrzę.
Wjeżdżamy. Za szybko, o 2 kilometry.
Za szybko.
Tak.
Okej. Drugie podejście, tym razem będziemy mieli 40 na godzinę. Mam nadzieję, że już nie przyspieszę bardziej. Ok, zamykam.
Troszkę zwolnij, zwolnij. Szarp.
To, jak pokonujemy szarpak, zależy od dwóch czynników. Od tego, jak siedzimy, czyli jak czujemy samochód. Poprawne ustawienie się w samochodzie jest bardzo ważne i od tego, gdzie patrzymy, bo samochód jedzie tam, gdzie patrzymy. Tam go kierujemy odruchowo. Nie mamy na to wpływu, chyba że wcale nie patrzymy. No właśnie, ten przykład pokazał, że nie, lepiej patrzeć. Drugi etap szkolenia obejmował nieco szybszą jazdę. Prędkość do 180 na godzinę pozwoliła nie tylko docisnąć mocne samochody wreszcie, ale też porównać różne modele opon na identycznych przejazdach. Trzeci moduł dzisiaj to krąg poślizgowy. Mamy tu odpowiednio przygotowaną nawierzchnię, do tego, jak widać, zmoczoną, więc samochody będą z łatwością wypadały, dostawały podsterowności i trzeba będzie obserwować, jak się zachowuje opona, jak się zachowuje samochód, jaki jest efekt podejmowanych przez nas akcji, czyli zwolnienie, przyhamowanie, kontrowanie i tak dalej, i tak dalej. Kontrolowane, bezpieczne warunki. Może nie jest to jakaś wielka zabawa, ale uważny obserwator na pewno wyciągnie wnioski. A tak to wygląda w praktyce.
Okej, i proszę bardzo.
Teraz jedziemy akurat na 4S, znanej mi z testu E63 AMG. I tak jak tam mówiłem, to jest jedna, o właśnie, to jest jedna z najlepszych opon na mokrym i rzeczywiście przyspieszam coraz bardziej. Popatrzcie, jak mam skręcone koła, a samochód na mokrym, o, dopiero teraz. Nie chcę za bardzo się oderwać, a jak już się odrywa, to łapie się pierwszej okazji i znów odzyskuje stabilność. To było nawet ciekawe. Myślałem, że będą nudy, natomiast połączenie auta, opony i właśnie tej płyty, która częściowo lepiej trzyma, tam jest zwykły mokry asfalt, częściowo jest fragment poślizgowy, robi się dosyć ciekawa kombinacja. Nudów nie było. Moi drodzy, teraz druga część tego modułu, a mianowicie hamowanie awaryjne. Samochody w tym miejscu zaczynają się rozpędzać, tam dalej hamują. Widzimy też prędkość, przy której zaczynamy hamowanie i w zależności od tej prędkości oczywiście hamujemy dłużej lub krócej. Hamowanie nie jest łatwe, ponieważ jest to płyta poślizgowa. Oczywiście mokra, więc jest niezła ślizgawka, ABS ma całkiem sporo do roboty, ale też mamy do dyspozycji dobry zestaw, zarówno samochody, jak i opony. Teraz jedziemy 50 i zobaczycie, jaka będzie droga hamowania.
Hamujemy, nic się nie dzieje, samochód z łatwością się zatrzymuje. Mamy 35 metrów. Teraz będziemy jechać 70, zobaczymy, jaki będzie efekt. Ostatnio mieliśmy 35 metrów drogi hamowania. Przy 70 będzie. Zobaczycie sobie. Idziemy. No i proszę bardzo, mamy tam 60 metrów. 60 metrów kontra 35. Różnica zaledwie 20 km na godzinę, a różnica w drodze hamowania prawie dwukrotna. 90. I niesie, i niesie, i niesie, i dojechaliśmy do 86 metrów i 86 chyba też kilometrów na godzinę. Czwarty moduł jest dosyć ciekawy, to jest tak zwana górka, to jest taka budka sterująca, tutaj się wystrzeliwuje kurtyny wodne, które symulować mają różnego rodzaju przeszkody, które się pojawiają na drodze. Auta dojeżdżają tam z dołu i tutaj na płycie poślizgowej, która jak zawsze jest mokra i bardzo śliska, będą się pojawiały różne przeszkody, a kierowca ma za zadanie sobie z tymi wszystkimi przeszkodami poradzić. Jak nam pójdzie? Jak zawsze, czyli dobrze, ale to się okaże. Teraz akurat mamy przyjemność jechać chyba najmocniejszym samochodem, bo to jest M550i, ale w tym ćwiczeniu niestety nie chodzi o szybkość, więc to tylko taka ciekawostka. Za chwilę się okaże, jak się sprawdzę jako taki niedzielny kierowca, któremu nagle wyjeżdża auto z podporządkowanej, a on sobie musi poradzić.
Mamy płynne ruchy na kierownicy i szukaj hamuj, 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 hamuj przed zakrętem, nie w trakcie zakrętu.
A, zapomniałem.
Zawsze staraj się dobierać prędkość przed zakrętem.
Zapraszam Was na górę, tutaj pod naszą budkę.
Wystarczy parę kilometrów na godzinę różnicy w prędkości i każdy przejazd staje się pokazowy. Z czego wynika, że noga z gazu. Myślałem, że to już jest koniec, natomiast mamy jeszcze taką kropkę nad i, a mianowicie co-drive, więc teraz ja siedzę na prawym fotelu i cóż, będziemy jechać szybko, będziemy jechać pewnie bokiem.
To jest właśnie pytanie, czy mamy jechać szybko, czy mamy jechać efektownie?
Efektownie, efektownie. No i szybko.
Okej. Postaramy się jedno i drugie. Bo przestawiam pachołki.
Uhu, dziękuję! <laughs> Fantastycznie. Czuć smród spalonej opony w środku. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Do zobaczenia.
W sumie to ta teoria na początku się sprawdziła. Co prawda nie mieliśmy innych marek opon do porównania, ale opony trzymały na suchym i na mokrym, w zakręcie i na prostej. A każdy z modeli delikatnie się różnił w zależności od swojego mniej lub bardziej sportowego przeznaczenia. Moi drodzy, dzisiejsze szkolenie już się zakończyło. Było to szkolenie bardzo ciekawe, różnorodne, sporo rzeczy się działo. W odróżnieniu od innych torów tutaj jest część lotniskowa, więc można było jechać też bardzo szybko. To była ta nowość. Natomiast pozostałe ćwiczenia można by powiedzieć, że już gdzieś to było. Natomiast mimo że miałem okazję już ćwiczyć i te wszystkie slalomy, i te koła poślizgowe, i płyty poślizgowe, i awaryjne hamowanie, to wszystko już było, ale to wszystko nie idzie na marne, bo kluczem do tego, aby właściwie zareagować w krytycznej sytuacji na drodze, jest właśnie odpowiednia liczba powtórzeń. To właśnie wtedy reagujemy za kierownicą w odpowiedni, bezpieczny sposób. Także jeśli macie tylko okazję, to zaglądajcie na tego typu szkolenia, powtarzajcie, powtarzajcie i bądźcie bezpieczni na naszych niestety niebezpiecznych polskich drogach. I na koniec chciałbym też podziękować Michelin i BMW za zaproszenie mnie na to szkolenie. Do zobaczenia w następnych filmach.